Hejo, no to chyba Flesz teraz, nie?
And at the end of that path is a cabin. And in
Ciekawe podejście. Twórcy Slay the Princess ze studia Black Tabby Games poinformowali, że wolą już, by gracze spiracili ich produkcję, niż psuli sobie przygodę oglądając gameplaye na YouTubie. A warto przypomnieć, że to jedna z najlepiej ocenianych premier tego roku, która ostatnio wiele zyskała dzięki dużej aktualizacji.
Well, yeah. I don't want to die.
Greetings and welcome to the latest update for Fallout London.
Ekipa Fallout poinformowała, że ich wielki projekt, czyli modyfikacja Fallout London, otrzymała finalną datę premiery. Wygląda zatem na to, że wiosną przyszłego roku nie tylko obejrzymy serial z uniwersum, ale i wybierzemy się do postapokaliptycznej Anglii. Dokładny dzień to 23 kwietnia roku 2024.
Department have spent tens of thousands of hours on the hard graft and development of the game-sized mod Fallout London.
Starfield dalej ma kłopoty wizerunkowe. Rozczarowujące recenzje, a zwłaszcza te z ostatniego miesiąca, zamykają się w haśle w większości negatywne. Mowa tu o 31% pozytywów na Steam, co jest smutnym wynikiem, któremu nie pomogła zimowa wyprzedaż z obniżką o ponad 100 zł. Teraz czekać tylko na mody.
It's the key to unlocking everything.
Attention all Dogtown residents. President managed to crash her.
Cyberpunk 2077 to jedna z najlepiej zarabiających gier na Steam w 2023 roku. Dokładniej zajmuje piąte miejsce pod Apex Legends, Baldurem, Kodem i CSM 2. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że nad nowym Wiedźminem pracuje ponad 330 osób, rozkręcają się prace nad drugim Cyberem, a trzecia marka CDP-u jest na etapie koncepcyjnym.
Time to evac.
Her safety.
Po Insomniac i wielkim wycieku kolejny na celowniku pojawił się Ubisoft. Ataki hakerskie miały na celu kradzież prawie terabajta danych na czele z danymi osobowymi użytkowników Rainbow Six Siege. Ubi jednak nie zaprzecza i nie potwierdza, czy doszło do jakiegokolwiek wycieku z ich serwerów.
We.
Po sieci latają plotki, jakoby Sony szykowało dla nas kolejny remaster. Tym razem ma to być oryginalna trylogia God of War z ery PS2 i PS3. Całość podsyciły informacje od Nicka Bakera z Xbox Era, który podczas podcastu podkreślił, że coś jest na rzeczy mimo odświeżonej trójki. Nie ma jednak co liczyć na Ascension, a szkoda.
Przeszłość! Chaos zapanuje znowu!
Co tu dużo gadać, dzięki i do usłyszenia. Cześć.